Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy coś takiego. Do tego chciałbym upchać to, czyli do obudowy 24V chciałbym wcisnąć ogniwa MB56. Zrobimy 12V magazyn o pojemności 650 Ah. Teraz, jeżeli sobie otworzymy obudowę, w takim zestawie ona do nas przyjeżdża, musimy sobie tą obudowę zaadaptować. Sam BMS 200 amperowy JK jest jak najbardziej gotowy, może pracować na 12 i na 24 V, tak? Kwestia ustawień. Tak więc wykorzystamy 24V obudowę, taką ładną, z gaśnicą tam na dole, widzisz po lewej? Od MiaoXin z Polski ta obudowa, od ręki dostępna. Niestety nie mogę znaleźć nigdzie dedykowanych obudów 12V pod te nowe ogniwa, dlatego zrobimy sobie delikatną modyfikację i to będzie nasz 12V pakiecik. Tak więc daj mi chwilę, daj mi chwilę, idę tylko po kawę, ponieważ mi się zasoby kofeiny w samochodzie skończyły. Idę po kawę i atakujemy, robimy to. Intro, mobilny off-grid, oczywiście, że tak, 12 V. Tak więc dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. Zapraszam do wspólnej kawy. Dzisiaj kawę pije z nami pan Zygmunt, pan Zygmunt Farmer. Bardzo panu dziękuję za kawę. Ogniwa EVE MB56, znane czy lubiane? Zobaczymy, zobaczymy, czy będą lubiane. Robiłem tym ogniwom pomiary i to są ogniwa, które się deklarują pojemnością 628 Ah. Natomiast jak najbardziej wychodziły tam pomiary powyżej 650 Ah. Dlatego ja mogę śmiało powiedzieć, że mamy 650, co? Sprawdzimy sobie teraz kody QR tych ogniw. Mamy pierwsze ogniwo MB56, bla bla bla, 11.5.25. Ogniwa są z firmy Better Ess. W tym przypadku, powiedzmy, wygrałem w Totka, ponieważ dostałem za darmo te ogniwa. Nie zapłaciłem ani grosza. I jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Cena za sztukę 430 zł. 430 zł za jedno ogniwo. Czyli razy 4 mamy powiedzmy 1700 zł za sam taki akumulator 12V. Nie chce mi wejść kod. Gdzie jest drugi? Dobra, drugi kod wszedł. I drugi kod mówi nam 6.5.25. Dobra. O, teraz mamy trzeci. 9.5.25. <clears throat> Czyli widzimy, że ogniwa są z jednego czasu, tak? Z maja 25. Półroczne ogniwa w cenie 450 zł. Pardon, 430. Jeszcze dolar nam sprzyja, ponieważ spadł mocno.
Dolar spadł albo złotówka urosła, co? Kurs nam sprzyja, natomiast ogniwa są dostępne u nas w Polsce. To jest najważniejsze, że są dostępne od ręki. Ale szybki rachunek sumienia. Ogniwa 1700 zł, obudowa 850. Jeżeli dobrze kojarzę, zapłaciłem za nią 850. Obudowę tą mamy od koleżanki MiaoxinTie, tak? Z Warszawy. Tak samo od ręki. Mam tu jeszcze jedną na 48 V. Tu sobie stoi też i czeka. Porównam tą obudowę z drugą obudową firmy Better Ess. I jedna i druga jest dostępna w Polsce. Ale to porównanie zrobimy sobie może pojutrze, jak mi się uda. Chciałem pokazać dwie obudowy, powiedzmy dwie od ręki dostępne, obie w dobrej cenie. Czyli szybki rachunek sumienia. 2700 za ogniwa plus 850 załóżmy za tą obudowę. To jest 2600 zł, tak? Taki jest koszt za 12-woltowy magazyn energii o pojemności 650 Ah z 200-amperowym BMS-em, z 1-amperowym balanserem, tak? Mamy wersję 200 B1A, czyli 1-amperowy balanser, 200-amperowy BMS, który pozwala nam w piku pobierać do 350 A, tak? 4 i 8S, czyli może pracować jako 12 V lub jako 24 V. 5, 6, 7 S tak samo pracuje, tak? Ale my korzystamy powiedzmy albo z 4S, albo właśnie z 8S. Tego kolegę dzisiaj zrobimy 12-woltowego. Będzie taki potężny, potężny akumulatorek. Troszeczkę więcej jak 8 kWh do wykorzystania przy 12 V. Do busa jak znalazł, co? I teraz tak, to jest nasz plus. On jest dosyć fajny. Tutaj zaczniemy plusem, polecimy na zmianę, skończymy tu minusem i potem przewodem przyjedziemy tu z powrotem, złapiemy się do tego. Nie będziemy się łapać tu do BMS-a, po co? Złapiemy się tu. Tu jest fajny kontakt. Siedzisz, patrzysz, kawę pijesz, przytrzymałbyś na chwilę te przekładki, pomógłbyś. O! No widzisz, no widzisz. Właśnie o tym mówię, jakby nie ty, tam tego nie włożył teraz. I coś takiego. Pięknie. I teraz wykorzystamy teraz przekładeczki, które dostaliśmy z ogniwami. Te duże. I ostatnia. Jak ona się nie zmieści, to jestem ugotowany. Plus, minus, plus, minus. O, weszła, ale szczęście, na styk. Jeżeli to ogniwo by było chociaż trochę popuchnięte, to jesteśmy już urządzeni, bo tutaj mamy na sztywno jedną odległość. Nie ma tutaj nic na śruby, na dokręcanie. Po prostu masz jeden szablon na ogniwa i to ci musi pasować, tak?
Czekaj, ja sobie ten mikrofon troszkę poprawię, bo najłatwiejsze za nami. Ogniwa powkładane i teraz widzisz, mamy na przykład te płytki, których już tu nie wykorzystamy, bo dokładnie w tych miejscach mamy gwinty. Warto by było sobie tak naprawdę tu teraz dwie dziurki przewiercić i złapać tak, nie? Chociaż po środku na tych zaworach. Co myślisz? Zobacz. Tu mamy naszą płytkę. Jest pospawana punktowo, połapana. Ta. I ona nam trzyma nasze ogniwa. Tutaj teraz kompresji żadnej nie mamy po środku.
Znowu mnie oglądasz, a nie kliknąłeś subskrybuj. No jak?
Warto by było tak zrobić, ale ja się tu nie dostanę. To bym musiał wyciąć ten kawałek. Musiałbym to wyciąć i wtedy mógłbym tam przewiercić, nagwintować i złapać. No tak mamy po prostu tak ogniwa spakowane, zabezpieczone. Tyle o ile, nie? Złapane w tym po prostu. Teraz możemy sobie te kapturki pozdejmować. Wrzucimy już nasze busbary. Niech one sobie już tu leżą na ogniwach. Sam pakiet już będzie podłączony w szeregu na 12 V. Jeden busbar taki większy nam zostaje w zapasie w takim razie. I teraz tak, tutaj zaraz sobie tą dziurkę poszerzę. Tu pójdziemy plusem bezpośrednio, tak? Czyli tym lecimy plusem już na dół do naszego bezpiecznika. No i po bezpieczniku wychodzimy tu na plus. Natomiast nasz minus będzie musiał iść stąd. Tak, czyli tu musimy sobie dorobić przewodzik. Proponuję 50 mm kwadrat. Tym przewodem podjedziemy tu i tu się połączymy. To będzie nasz minus. A teraz same cele. Z uwagi na to, że tutaj mamy gotowe przewody właśnie na te płytki. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy baterię minus, baterię 1, baterię 2, aż do baterii 8 na BMS-ie. Tutaj mamy oznaczenia, tak więc po prostu to sobie wypinamy i mamy nasze baterie minus, pierwszy od prawej, baterii 1, baterii 2, baterii 3 i baterii 4. My te zabieramy i ostatni przewód z tej wtyczki, ostatni, łączymy z czwartym, tak? Żeby zasilić samego BMS-a. Tutaj cztery przewody to są nasze czujniki temperatury. Pod te czarne przewody podłączymy nasze czujniki temperatury, natomiast stąd zabierzemy tylko cztery przewody. Ten telefon mnie wybił, nie wiem co mówiłem. Zamkniemy to na razie.
Ja sobie wezmę nożyczki. I teraz jeszcze raz wracamy do naszych przewodów. To jest nasza wtyczka. Batery minus, batery 1, batery 2, batery 3 i batery 4. To są przewody te, które potrzebujemy. Możemy sobie je powiedzmy na tej długości uciąć. Tak. Do tego potrzebujemy zmostkować ostatni przewód, ten, z batery 4, z tym. To jest zasilenie naszego BMS-a. Na tej samej długości to jest nasz zestaw, który potrzebujemy. Natomiast tych przewodów już nie potrzebujemy. Te nie będą wykorzystane, ponieważ nie mamy 8 ogniw, tylko 4. I do tego możemy sobie tak, powiedzmy na tej samej długości uciąć te dwa czarne. To są nasze czujniki temperatury, które umieścimy na ogniwach od góry. Tak więc daj mi chwilę, ja sobie polutuję te przewody, poprzedłużam je po prostu, żeby później sobie je dostosować do naszych ogniw. No i zaraz wrócimy do zabawy. No i 5 minut później mamy, to są nasze dwa czujniki temperatury polutowane, a tutaj mamy nasze kabelki batery 0 czarny, batery 1, batery 2, batery 3, no i batery 4 zmostkowane razem z ostatnim, tak? Termokurcze mamy dzisiaj zielone, cięcia budżetowe, brak budżetu na czerwone. Oczywiście przewody sobie zaznaczyłem, tak o, markerem pomalowałem, bo teraz mam zamiar tą wtyczkę podłączyć do BMS-a, wyjechać przewodami i dopiero ładnie na wymiar, powiedzmy, podocinać i popodłączać do ogniw. Czyli tak, batery 0 mamy tutaj do naszego minusa. Nie jechałem tu do ogniwa, po co? I tak teraz stąd przyjdziemy grubym przewodem tutaj, tak? Do naszego minusa. Batery 0, batery 1, batery 2, batery 3, no i oczywiście batery 4 zmostkowane z zasilaniem BMS-a. Jeszcze ta gaśnica, zapomniałem o tej gaśnicy w ogóle. No dobra, no. Troszkę kombinacji było, jesteśmy, nie wiem, pół godziny później. Chciałem jednym przewodem puścić, 35 mm kwadrat, natomiast te oczka, które tu miałem zarobione, nie miałem idealnych i wiesz, ten przewód mi tak wszedł do połowy, do środka, nie mogłem zmieścić maksymalnie wewnątrz tej tulejki, zanim zacisnąłem, dlatego na wszelki wypadek puściłem dwa przewody, tak? 2 razy 35 mm to w zupełności aż przesadzone, ale lepiej przesadzić i żeby się nic nie grzało, niż wiesz, źle zacisnąć, a potem ma się coś grzać. Mamy złapane, mamy złapane. Możemy sobie podłączyć nasz wyświetlacz i teoretycznie nasz przeszczep na 12 V powinien się przyjąć i powinien działać. Gotowy? Gdzie jest telefon? Tu jest.
Mamy to. Mamy pierwszy ruch. Połączymy się z tym BMS-em. Jesteśmy połączeni. 24 sekundy praca, ok. 12,98. Jakie błędy? Pokaż alarm. Ok. Ilość cel się nie zgadza z tym, co ma zadane. My teraz mamy 4 cele. O pojemności wpiszmy nominalną 630. Tak. Cell voltage difference 0,11 mV. Dobra, ten 1,01 musi sobie dobić. Balancer wyrównać między ogniwami. Nie ma problemu. Tu mamy jeszcze błąd na temat hasła, tak, żeby zmienić hasło, ponieważ mamy domyślne. Ale jak najbardziej, jak najbardziej przeszczep się przyjął, tak jak widzisz. Pacjent żyje. Aktualnie pokazuje nam 65% naładowania. Nie jest skalibrowany, nie ma problemu. Wiesz co? To jutro sobie zrobimy test. Dzisiaj już kończę, już mi się nie chce. Zostawiam to tak. Jutro sobie to dokończę. Połapię jeszcze tutaj ten nasz knot z gaśnicy. Połapię trytytkami, zablokuję. Ale nie będziemy zamykać. Podłączymy przetwornicę 3 kW mojego weworka i sprawdzimy. Zobaczymy, co się tu będzie działo. O ile tutaj wszystko jest ok. Jestem ciekawy, jak sobie te połączenia teraz poradzą z takim obciążeniem, nie? 3 kW. Dla ogniw to jest nic. To jest nic. Przeciążymy BMS-a. Wyciągniemy maksimum z mojej przetwornicy, czyli 2,8 kW. Zobaczymy, jak się ogniwa będą zachowywać. Dzień dobry, dzień dobry, a więc jesteśmy półtora dnia później. Tak sobie wróciłem do tego magazynu, siedzę, kawkę piję, przyglądam się temu. No i teraz jeszcze wróciłem do tematu tej kompresji, bo umieściłbym tą płytkę tutaj, tak po środku. Nie? Tam na dole pod tymi przewodami. Tutaj. I mielibyśmy taki dodatkowy punkt, który robiłby kompresję, powiedzmy, tym ogniwom, który by je trzymał po prostu w tej pozycji. Nawet sobie wziąłem wiertełka, jedno takie, żeby sobie tutaj nawiercić szerzej, żebyśmy mogli śrubokrętem przejść, tak? A drugie już z gwintownikiem od razu, nie wiem, czy to będzie widać w tej kamerze. Chciałem nagwintować po prostu tam na dole dwie dziurki. No i tutaj nagwintować dwie dziurki, wkręcilibyśmy się śrubkami, tu byśmy przeszli śrubokrętem, tam na dole się wkręcili i mamy. I byłoby dobrze. W sumie tak się zastanawiam, czy to robić. Ale ogniwa dostałem za darmo, nic mnie to nie kosztowało, tylko za obudowę zapłaciłem. To zrobimy inaczej, zrobimy inaczej. W sumie to zbliża się kolejny 1000 subskrypcji.
który przybył na moim koncie. Ja to zostawię tak. Ja to zostawię tak, jak jest. Są ogniwa zablokowane, powiedzmy, zrobimy sobie dzisiaj test. Poskładam ten magazyn później. Jeżeli zda test, nic się tu nie będzie grzało, będzie prawidłowo pracować, no to <clears throat> powiedzmy po przekroczeniu właśnie tego 1000 subskrypcji dam go jakiemuś mojemu widzowi. Damy go na długoterminowy test. Tak jak jest, jeżeli zda egzamin powiedzmy obciążeniowy, damy go komuś i zobaczymy, może po czasie się jego właściciel odezwie do nas i zda nam relację, jak wyglądają ogniwa po 5 miesiącach, jak wyglądają ogniwa po roku, czy cokolwiek złego tu się będzie działo w tej obudowie. No bo ja nie będę go podpinać do mnie tutaj pod ten mój system. Mam dwie dwunastki podłączone i falownik 12V w aucie. Nie będę tego zmieniał, nie ma sensu. Zobaczymy, czy sama taka kompresja wystarczy, czy coś złego się będzie działo. W razie czego te ogniwa myślę, że bez problemu są w stanie zerwać po prostu te spawy, tak? Jeżeli to by zaczęło puchnąć, to po prostu odskoczy sobie tu trochę do przodu i tyle. A dzisiaj zrobimy tak, że... O, czekaj, ja muszę włączyć nagrywanie ekranu w BMS-ie. Nagrywa? Nagrywa, dobra. Dzisiaj zrobimy tak, że uruchomimy sobie tą piękną przetwornicę. Mamy napięcie, mamy, dobra. O, może tak bym się ustawił, co? Ja mam nadzieję, że ta kamera na tyle dobrze nagrywa, że widać tutaj ten wyświetlacz. Aktualnie mamy 228 V, 0 W. Pobieramy. Uruchomimy sobie grzejnik na pierwszym biegu. Rozgrzejmy trochę naszą przetwornicę. Gdzie ta kawka moja? Zrobimy sobie test obciążenia naszych połączeń i naszych przewodów. Oczywiście kamera termowizyjna pod ręką. Pozwolę sobie ją już uruchomić. Teraz szybciutko termowizja. Tak jak widzisz, maksymalna temperatura to jest 15 stopni, tak? A tak wszystko zmarznięte. Webasto nie chodziło w samochodzie w nocy i tu było 3 stopnie czy 4. Chwilkę popracował. I co? Zmniejszymy pobór i uruchamiamy drugi grzejnik na maksa. Włączymy sobie termowizję. Pobieramy 1,5 kW, tak? 1500 W, 1800, 1900, 2 kW. Rozgrzewa się grzejnik drugi. 2200, a co na BMS-ie? 2500, ładnie. O, przy 12 V, to jest dużo.
Dzisiaj nasz BMS powinien tylko cierpieć. Najbardziej gorący element tam na dole, nasz plus, 22 stopnie, tak? Nasze ogniwa. Nie, nic się tu nie dzieje. Zobaczymy ten przewód właśnie podwójny, ten minus. Co się tutaj będzie działo na tym. 25 stopni. Pobieramy ile? 2300. Wrzucimy drugi bieg na grzejniku, zobaczymy, czy BMS to uciągnie. Poszedł drugi bieg. 2500. 30 stopni tam na dole jest nasz bezpiecznik, wiesz, w prawym rogu. No i widzę, że łączenie na nim, zobacz, busbar na nim się grzeje. Mam nadzieję, że nam nie strzeli, bo tam jest 200-amperowy. Jak on się przepali, to ja nie wiem, czy ja mam taki drugi. Pobieramy 2556 W. Dobra, tu nic nie czuć. Tam na dole widzimy 42 stopnie. Widzisz, przy samych ogniwach jest spoko, jest zimne. Natomiast tam, przy naszym bezpieczniku, na wejściu i na wyjściu z tego bezpiecznika, zobacz, co się dzieje. 43 stopnie, 44. No, on ma strzelić, on musi się przepalić. Tak się będzie grzał i za niedługo on puści, odetnie nam wszystko. 200-amperowy. Tutaj przewody podwójnie, spoko, z dużym zapasem. Zobacz, 13 stopni. Tutaj na łączeniu 22 stopnie. Natomiast ten kolega na dole 50 już. Niewykorzystany potencjał ogniw, co? Niewykorzystany potencjał ogniw w tym momencie, bo dla nich takie obciążenie teraz te 2,5 kW to jest pikuś. A niestety nasz bezpiecznik na dole 60 stopni. Busbar delikatnie ciepły, no. 60 stopni tam na dole. Wypadałoby zdjąć ten bezpiecznik i wypadałoby założyć teraz taki 300 amperowy, żeby więcej zniósł. Nasz BMS jest 200 amperowy, powiedzmy do 350 w piku. Jesteśmy w stanie z niego pobierać na chwilę i dopiero odetnie. A pobieramy cały czas 220.
70 stopni. Dobra, poczekaj. Poczekaj, bo on strzeli, będziemy go szukać. Nie mam takiego drugiego. 73 stopnie. Gdzie to jest tak? O, widzisz tego kolegę tam na dole? O tam, schowany. No chciał, nie chciał, nie ustawię tej kamery. Nie ma opcji. No i co? Co ty na taki wynik? Co ty na taki wynik? Bo ja wiem jedno. Trzeba sobie jeszcze jedną kawę zrobić. Chyba mocniejszą. Musimy odłączyć nasz pakiet całkowicie. Rozkręcić instalację. Z prostego powodu. Widziałeś, co się działo? Widziałeś, jak ogniwo nam uciekało? Balancer interweniował. A dlaczego? A dlatego, że ja sobie tutaj minusik dałem, bo tak mi było wygodnie. Przecież nie mogę tu. W momencie, gdy obciążaliśmy właśnie ogniwa, obciążaliśmy magazyn, nasze odczyty całkowicie, te przewody nam kłamały. My musimy odczyt brać stąd, prosto z ogniwa. Robił nam się mocny rozjazd teraz na wskazaniach i dlatego balancer się aktywował, a w momencie, gdy wyłączyliśmy obciążenie, nagle magicznie wszystko spadło i było równiutko, idealnie. Czekaj, sobie tu podkładkę podłożę. Tak więc z powrotem to trzeba odizolować. I ten nasz czarny przewodzik, ten kolega, on musi jechać tu do tyłu, musi tu lecieć, prosto do ogniwa. Tak więc to mamy do poprawy na pewno. Taki błąd świeżaka. No ładnie, ładnie. A jak jesteśmy na takim etapie, to może pokusimy się, co? Wywiercę sobie szybciutko pod ten nasz suport. Może się pokusimy, jednak zrobię to. No i ostatnia. No i bajka, i bajka. Mamy powiedzmy jakąś pomoc w kompresji. Pod tą blachą mamy ładnie pianeczkę. Ja sobie tutaj, z uwagi na to, że skręcamy przewodami tu, to ja sobie tu jeszcze nakleję taki kawałek pianeczki.
Kurde, no jak dla mnie to by mogło być. Tu bym sobie trytytką złapał, tu bym sobie też trytytką złapał i tyle. Ale jeżeli mam to komuś dać, to nie, nie.
No i co? No i co? Zaraz lepiej, co?
Zaraz lepiej to wygląda. Tak może być, tak możemy zostawić. Zróbmy małe podsumowanko. Zrobiliśmy 12-woltowy magazyn energii o pojemności, śmiało możemy powiedzieć, 650 Ah, tak? Wpisałem w BMS-a 630, natomiast poprawię to na 650, później podłączę ładowareczkę do niego 12-woltową, naładujemy go na full. Natomiast rachunek sumienia. 430 zł za ogniwo, tak? 410, 430, zależy, wiadomo, zależy od kursu dolara. Liczmy 430. 862 sztuki, 1700, 724 sztuki. Do tego obudowa 800-900 zł. To mamy 2700, powiedzmy 2700 wychodzi taki akumulator. Natomiast jeżeli chcielibyśmy to samo zrobić w wersji 12-woltowej, to 4 akumulatory 1000 zł, obudowa 800, czyli 1800 za 12 V 300 Ah. Taki magazyn metalowy, jak powiedzmy składałem już wcześniej. Zresztą mam dwa takie w moim samochodzie, tak? 1800, czyli 3600. 3600 wyszłyby dzisiaj dwa 12-woltowe akumulatory o takiej samej pojemności, powiedzmy jak ten gościu tutaj jeden. No, 800 zł drożej. Natomiast gabarytowo to wygląda tak. Tu mamy dwunastkę czy 24, a tam mamy dwie dwunastki. Gabarytowo to wygląda tak. Ja wolę pozostać przy tych moich dwóch dwunastkach, wiesz? Wolę pozostać przy nich, ponieważ mamy tą samą pojemność co w tym magazynie, natomiast tutaj, jeżeli będę chciał przejść na 24 V, zmieniam falownik, wrzucam większy i po prostu te akumulatory w szeregu. I tyle, tyle. Po temacie. Mam 24 V, 300 Ah. Teraz mam 12 V, 600 Ah. Ale jeżeli dzisiaj mnie pytasz, co zrobić, idź w to, idź w takie dwunastki. Według mnie są bardziej opłacalne. Pomimo tego, że są droższe, są bardziej opłacalne niż takie powiedzmy 650. Fajne są te ogniwa, jasne, że tak. Fajnie, że taki byk. Fajnie, że zrobiliśmy taki jeden magazyn 12-woltowy. Z obudowy 48-woltowej możemy zrobić taki sam zestaw 24-woltowy. No chyba że nie masz w planach przechodzić na 24 V, no to wtedy możesz coś takiego zrobić. Możesz coś takiego zrobić. Taki właśnie zestaw 12-woltowy, bardzo pojemny. Gabarytowo to wcale źle nie wychodzi. Natomiast jeżeli planujesz korzystać tylko z systemu 12-woltowego, no to coś takiego jak najbardziej możesz zrobić. Zamawiasz sobie 4 takie ogniwa, zamawiasz sobie obudowę 24-woltową, wrzucasz, skręcasz, wio. Masz fajny 12-woltowy magazyn, tylko musisz pamiętać o tym, że przetwornice 12-woltowe to takie już maksimum, maksimum to jest właśnie 3 kW, tak? W dzisiejszym przypadku, tak jak widziałeś, jeżeli chcielibyśmy brać te 2700-800 W ciągiem, no to musimy zmienić od razu bezpiecznik. Ten 200-amperowy zmienić na 300-amperowy. Sam BMS się nie grzał, wszystkie połączenia się nie grzały, tylko nasze zabezpieczenie, nasz bezpiecznik się grzał. Taką ma rolę, bardzo dobrze, że to się działo. On tak ma działać, to jest normalne. Po prostu musimy założyć większy i tyle.
Natomiast jeżeli budujesz sobie instalację i masz w planach przejście na 24 V, to nie, to lepiej wrzucić dwie dwunastki. Oczywiście w opisie filmu zostawiam link do obudowy, do MiaoxinTie, chyba jeszcze są w Polsce dostępne, oraz zostawiam link do Better Ess, do tych ogniw, które dostałem. Nie wiem, nie sądzę, żeby tu była jakaś wtopa z tymi ogniwami. Wiadomo, ograniczone zaufanie, ale póki co to nie. Póki co to mam jak najbardziej pozytywne, powiedzmy, efekty zamówień czy kontakty z tym sprzedawcą. Nic złego tam się nie dzieje. Nie obiło mi się o uszy tak nic złego na ich temat, wiesz, ale jak zawsze, jak zawsze czytaj opinię, wiesz, Better Ess, szukaj opinii. Ja z mojej strony jak najbardziej ogniwa mogę polecić, obudowę również mogę polecić. Za obudowę zapłaciłem, nie jest to wcale sponsorowane. Ogniwa możemy śmiało powiedzieć, że są sponsorowane, no bo ogniwa dostałem za darmo. Ogniwa przekażemy dalej. Przekażemy dalej jakiemuś mojemu widzowi, ale polecam, polecam, póki co polecam. To co? To tyle z mojej strony. Tak wygląda zestaw 12V. Dziękuję bardzo, no i co? I miłej soboty życzę.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle. Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz. Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. BMS, LiFePO, PV i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret test. Z Markiem zawsze wiesz, co jest. Bo to Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret.